Siemka ludziska, jestem Harry, pykamy sobie w Rome 2 Total War, kampania rzymska i w dzisiejszym odcinku no, tą armią będziemy, no proszę cię, rozprawić się z tymi tutaj, bo znowu mamy ten sam problem, secesjoniści ze Senatu, musimy z nimi się uporać jak najszybciej.
At your command.
Tak, tutaj się już uporaliśmy i mamy jakieś jednostki, żeby pilnowały, to tutaj musimy teraz to sobie zrobić. Moi drodzy. Tutaj mamy flotę. A.
Your orders?
Okej. Dobra. Tutaj mamy jakieś resztki, więc musimy sobie tutaj weźmiemy sobie
We hunger for battle. Are you ready to serve Rome?
4 oddziały tych. Tutaj, żeby nie było, bo mogą tutaj już idą posiłki. Żeby nie było, na razie się kupimy jakieś.
Ready for battle.
Tak, na razie najmijmy 3 oddziały, żeby popilnowały trochę tutaj tego. To są? Okej, sojusznicy. Czy możemy mieć jeszcze jakąś armię? Tak, możemy, ale nie mamy generałów. To jest problem. Ludzie, to jest problem. Brak generałów.
Commander.
Tutaj tak, tutaj.
Commander?
Możemy iść tymi dalej. Albo tymi.
Ready for battle.
Tu mamy, dobra, to tymi pójdziemy gdzieś. Możemy ich zaatakować od razu, no.
None will escape.
Czekajcie.
Let them cower before Rome.
Okej, to nie. To nie.
Retreat!
Tutaj staniemy. Czy tutaj?
Ready for orders.
I tymi tutaj.
Call this a garrison?
I czy mogę tymi się...
Commander, on the move.
Odsuniemy się jak najdalej tutaj. Nie widziałem tej armii tutaj, wiem. Ci nas tutaj śledzą. Teraz na tyłach mamy trochę kiepsko, ale... To nic, kto to jest? O ty! Ty, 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 ty! No trudno, jedną armię będę musiał jakoś przekierować, ty.
Ready for orders.
Pierdziele. A to się tutaj wtopiło teraz. Czekajcie.
Commander?
Okej, czekajcie tutaj ci.
We hunger for battle.
Okej, nie wiem, czy stąd będę miał szybciej.
Ready for orders.
No.
Your next command?
Tak, zbroję tutaj zrobimy lepszą. Tak. I żeby byli mocniejsi. Dobra. Tylko dwóch tych zlikwidujemy, tak. No kurde, ej. Teraz sobie tutaj Rzym, no ej. Tak nie może być. No dobra, musimy porozglądać się. Szkoda, że nie mamy generałów nigdzie, ej. Tutaj kto? Ci, dobra, już myślałem. No cóż, no tutaj takie rarytasy niech tutaj idą.
Ready.
Tutaj mam nadzieję, że nas nie zaatakują. Tutaj już idzie armia. Zobaczymy, co się tutaj powiedzie z Tolosa. I kurde, no problem jak ciul, nie? Oj, szkoda, że nie mam generałowie. Mogę mieć jeszcze trzy armie, ale nie mam generałów, więc to jest taki duży, duży problem dla mnie ci, bo jak tak ma być przez całą grę tutaj, no.
Disengage! Destination reached.
Okej. Tutaj ci, no. I tak nie damy radę tutaj ludzie. Secesjoniści. Kurde blaszka, no znowu oni. O, okej. Już tam idziemy tą armią naszą. Jedną, jedną. Okej, kto?
We do not beg for gold.
Okej. No trudno, no kurde blaszka, zaczyta śmierć. No dobrze, no. Ciul mnie to obchodzi, dawaj mi następnego, jazda z koksem. Okej, no. Dobra, już nie mam humoru, ludzie, bo to...
It is an honor to serve Rome.
Tutaj idzie jedna armia.
At once.
Jakby co, mam nadzieję, że tutaj nikt nie wyjdzie armią. No to by było lipa. Tymi wrócimy sobie
We hunger for battle.
gdzieś tutaj.
Get to it, men! Ready for orders.
Okej, poczekamy na nich tutaj.
We hunger. Advance.
Jak będą chcieli, to niech przyjdą. Tutaj. Moi drodzy. Daj mi to. Reformy żołdu to nie. Ulepszone taranowie nie. Co to jest? Zapas amunicji, okej.
Konstrukcja, to to jest. Dobra, dajmy to. Okej. Dobra, wiemy, wiemy. Ludzie, ej, ej. A. No, dziękuję. Dawaj to.
Ready for battle.
Pierw podejdź tutaj.
March.
Dawaj to. Zawalczymy, to już zawalczymy. Sobie. Tutaj. Kurde, no. Ci secesjoniści to mnie wykończą tutaj, no. O, dobra. No, bo to jest to, że niby tutaj jest w garnizonie jakieś oddziały, ale no niewielkie, tak? Nie ma tak na przykład w Medievalu, że na przykład w zamku mogą mieć osobne byle jakie jednostki, tak? Jakieś śmieciowe byle, żeby pilnowały to. To też tutaj by było dobrze, flota w garnizonie. Więc znowu oni, więc musimy się z nimi szybko uporać. Jak najszybciej. My już mamy tutaj taką armię i taką te konne, że zmieciemy ich z powierzchni ziemi, ludzie. No. Mamy jeszcze 200 floty, tak? To konnicą się załatwi. Okej. Czekaj. Dobra, lepiej już nie będzie. Dobra, to są tak ci.
Men of Italia! Warriors! Commander!
Tak ci. No.
Spear infantry! At your command!
Tak. Pierw bym chciał tych.
Battle ready and eager!
Tutaj.
Principes!
Tych. Tak.
We await your command!
Tych. Tak. Okej.
Brave Romans to a man! Rorarii!
Na przykład tych dwóch możemy dać
Italian spearmen!
tu.
Rorarii!
Tych możemy dać tutaj. Okej.
General!
To jest generał. Tutaj są 3.
Equites!
Tutaj są 4. To weźmiemy ich wszystkich bez tych. Najwyżej gdzieś tutaj, o. Dobrze.
Our enemies fight today on our terms, not theirs. This gives us,
Dobra, weźmiemy tych. Niech oni idą tutaj.
and we will soon sweep them from the field.
Dobra.
Niech konica tutaj już coś zadziała.
Principes! Romans!
Tymi pójdziemy tutaj.
Rome!
Ci będą na razie tutaj. Okej, na przykład ci czterech mogą iść gdzieś tutaj.
Equites!
Jak już wy tu idziecie, to możecie tych ciulnąć.
Melee cavalry ready! Advance!
No. Ale wy biegniecie? Tak.
Riders at your command.
Okej. Oni już uciekają, oni się już są zestrani, tak? Dobra. I chcę to zobaczyć tutaj. No. Dobra.
Equites! Quickly now!
Od razu tutaj uciekamy.
Orders!
To są jakieś śmieciowe te. No.
Riders!
Tak. Okej. Więc wy możecie iść gdzieś.
Ordinem! Ave! Cohors Parati!
Tutaj, o.
Brave Romans to a man!
Dobra. Okej, no nas tutaj poumierało.
Your orders! Forward! Jupiter gives us strength!
Warriors!
Dobra.
Hurrah!
No. A wy przyjdźcie bliżej tutaj. Generał stoi tam, jakaś stoi gdzie bardziej tutaj. Wy możecie podejść tutaj.
Jupiter gives us strength.
Okej. Dobra, czy... Albo w tych, o. Okej. Dobra. Okej, tutaj je. Dobrze.
Okej.
The battle is turning in our favor.
Commander!
Dobra.
Equites!
Dobra, biegiem.
Swift melee cavalry!
Proud Romans all! Forward!
Okej.
In the name of Rome!
O, tawić się.
Equites! Swift riders at your command! Equites! Riders of the double orders! Warriors!
Okej, tak, wyjdźcie.
Principes!
Patrz. Tutaj.
Equites!
Dobra.
Fearless warriors! Kill, kill, kill! Equites!
Dobra.
Brave Romans to a man!
Możecie iść kajś. Tutaj.
Equites! Happy to serve Rome!
Dobra.
Romans ready for duty! To advance!
Dobra. Okej.
Melee cavalry ready! Advance! Equites!
We hunger for blood and battle!
Dobra.
Commander!
Equites! At charge!
Melee horsemen!
Dobra. Okej. Morza konnicy ludzie.
Equites!
You're quickly now!
Dobra. I tu następni koniarze.
Proud Romans all!
No i wy jeszcze raz. No wy tutaj z nimi walczycie?
Swordsmen!
Serio?
Swords!
At your Czekaj!
Break the lines!
Dobra. Zwycięstwo, zakończ bitwę. Zakończ bitwę. Dobra, no zbytnio strat nie straciliśmy. Tutaj. Posadzimy 4 działy tych, no zbytnio nie straciliśmy. Może trochę konnych. I tutaj tych niewolników, a tak poza tym to nic specjalnego. O kurde, blaszka. 6 minut walczyliśmy. Tutaj, więc tragedii nie było. Nie, tutaj. Dobra, i co? Czekamy dalej. Jeśli masz nad wrogiem znaczną przewagę liczebną, otocz go i zniszcz. Nie miej litości. Dobrze, postaram się zapamiętać. Dobra, jedno zyskane. Tutaj. Okupacja oczywiście.
Ready for orders.
Dobra, tutaj oczywiście musimy tak.
Hunger for battle.
Wszystko podleczyć. Tutaj. Nie to. Tutaj. Tutaj armia już idzie. Tak.
At your command.
Będziemy atakować tych.
Besieging the settlement.
Mam nadzieję, że tutaj coś... Najmniej. Okej. Czy nie mogę? Dobra, jeszcze dwa oddziały konnych się wziąłem. Na wszelki wypadek. Tak.
Commander.
Dobra. To szybko zapiszemy. Zapisz. Rzym 2. Tak. No. No. Okej. I co? I następna tura. Zobaczymy, co się wydarzy, bo to mamy dwie duże armie mamy. Tutaj. Więc zobaczymy, czy nas zaatakują. O nie, jednak nie, widzicie? Stracili przewagę i nagle tutaj już nie atakują. Ciekawie, ciekawie jak to jest.
Words have their place, but now is the time.
Okej. Nie ma sprawy, tak? Wiem, bo mi przejęli debile dwie prowincje. Tutaj. I oni nas oblegają, okej. Kurde blaszka, ludzie. Nie wiem, no nie wiem, czy tutaj to w ogóle robić, ludzie. Moi drodzy. Kurde, chyba zostawimy sobie to na następny odcinek. Tutaj.
Retreat, men!
Tak?
Retreat! At ease, men.
Czekajcie, gdzie? Okej. Dobra, bo i nie. I teraz ich jest mniej. Co się tutaj odjebało? Dawaj mi wojskowy, ty.
Ready for orders.
To battle! At once!
No pa jakie śmiecie ty.
At your command.
We hunger for battle.
Tak, ciebie damy gdzieś tu.
Commander, is that all?
Ready for...
A teraz?
Kill the cowards!
No, picobello, ty zapiszemy. Zapisz. Rzym 1. Zapisz, zapisz. I udało nam się rozgromić jedną z ich armii, tak? I <laughs> tutaj. Więc tutaj komputerowo, bo już tak mamy przewagę, tak ich zgnoimy tutaj. Więc jakąś część wojsk tutaj sporych, którzy byli jako tako wyszkoleni.
Ready for further orders.
Okej, i teraz tym sposobem tych dajemy tutaj tutaj z powrotem.
Ready for battle. To your duties, men.
We hunger for battle.
Tych tutaj.
Make haste, men.
Dobrze. Tymi lecimy
Ready for battle.
Advance.
tutaj.
Our path is blocked.
Okej. Dobrze, tak to zostawimy. Pod kontrolą. Tutaj tak musimy poczekać.
Ready for...
Aż nam tutaj zadowolenie wzrośnie. I przy okazji tutaj może w sumie jeszcze doszkolimy dwa oddziały?
We hunger for battle.
Ej. Ale tutaj mamy tylko ten. Tylko jeden mogę. Zobaczymy, jak się sprawuje ten taki oddział. W sumie. Tutaj. Więc tutaj na razie mam puste tereny. Czy jest ktoś, kto chciałby... Nie ma dalej generała, ej. Tutaj to rozwijamy. Tutaj co? To, chorym. To. Tutaj co? No. To się złotnik się najbardziej opłaca. To. O kurde, to czy to? To mam jakichś większych byle jakich tutaj, ale mamy... Tutaj wolę te koszary legionistów. Zbudujemy koszary legionistów. Czego? Ej. Manipułu, okej, dobra. Tutaj też to. Tutaj tak. Daj mi to. Okej. Dobrze, więc mamy 25 minut. Tutaj mamy wszystko tutaj. Rzym. Dobrze, tutaj mamy. Okej, wzrasta i nie mamy już pieniążków. Bardzo fajnie, że nam się udało tutaj to uratować. Tutaj coś. W sumie mamy tutaj jakieś dużo... Nie to. Ojej, oj, oj, oj.
Ready for orders.
No mamy coś tutaj. W sumie to mam nadzieję, że tutaj nic się stanie, jeśli popłyniemy gdzieś tutaj, w te tereny. Dobra, ja już tutaj zakończę odcineczek, ludzie. Moi drodzy. I pójdziemy tutaj dalej. Mamy jeszcze trochę. Dobra. Tych tutaj pójdziemy wydupczyć, tak. Dobrze, zamiast tych. Dobrze, nie stać nas, okej. Ale mamy łuczników, ty. Dobrze, to zamiast tych jeszcze tutaj się weźmiemy potem łuczników, tak, z dwa oddziały tutaj. Dwa oddziały. Okej, przynajmniej jeden na razie, więc ja tutaj dziękuję za uwagę. Jeśli film się spodobał, duża łapa w górę. Przede wszystkim subskrypcja z dzwoneczkiem, tam pod filmem oczywiście ma być szara, nie czerwona. Został dzwona, żeby być na bieżąco. Komentarza, przypnę serducho. Ja dziękuję za uwagę, do zobaczenia do następnego odcinka. Elo, na razie.